Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie witam Cię w tę piękną sobotę. Dzisiaj w Ewangelii czytamy o takich dwóch postawach charakterystycznych dla ludzi. Jezus jest w domu, ale przychodzą ludzie z zewnątrz, wpatrzeni w Niego, wsłuchani w Jego słowo. Przychodzą ze swoimi problemami, kłopotami, chorobami, aby On im pomógł. Jezus tak jest tym wszystkim zajętym, że nawet napisze nam ewangelista, nie ma czasu nawet kiedy zjeść, posilić się, odpocząć. To są ludzie, którzy nie są związani jakkolwiek z Jezusem więzami krwi. To są ludzie, którzy przypadkowo spotkali na swojej drodze Jezusa. I tak go doświadczyli, że chcą z Nim być zawsze, że widzą w Nim swoją siłę i swoją moc, nie w sobie, ale w Nim i podążają za Nim. Ale też jest postawa ukazana Jego najbliższych, Jego rodziny, Jego krewnych, którzy chcą przyjść do Niego, ponieważ słyszą, że postradał zmysły. To są ludzie, którzy gdzieś kpią, szydzą z Niego, że to, co robi, to jest istny czyn wariata, że oni się wstydzą takiego człowieka w swojej rodzinie. I to są ludzie, których my spotykamy na co dzień w swoim życiu, gdziekolwiek jesteśmy, jakąkolwiek funkcję pełnimy w społeczeństwie czy w kościele. Są ludzie tacy i to niestety zazwyczaj ci, którzy nie są z nami związani, którzy są wpatrzeni w to, co robią, którzy nas mobilizują, którzy nas wspierają dobrym słowem. Ale są też ci najbliżsi, którzy powinni taką postawę wyrażać w sobie, a właśnie oni kpią, szydzą, mówią wariat, głupek, co on w ogóle robi, wstyd mi za tego. Brakuje w nich jakiegoś słowa pocieszenia, pokrzepienia, zrozumienia, akceptacji. Gdzie Jezus pokazuje nam taką trzecią postawę, najważniejszą wobec tego wszystkiego. To jest postawa wolności. Postawa, która pokazuje, że warto robić to, co jest zgodnie z moim sumieniem, z moim sercem. Sercem, które ukształtowane jest i nieustannie kształtuje, i pozwalam, żeby się kształtowało na wzór serca Jezusowego. Serce, które podpowiada, że mam to robić, choćby nawet to prowadziło pod krzyż, na Golgotę, bo to zawsze jest Boże i to przyniesie owoce. Rób to, co robisz. Jeżeli robisz to na chwałę Pana Boga, na Jego większą chwałę. Jeżeli odczytujesz w swoim sercu, że to jest dobre dzieło, że to nie jest dzieło dla ciebie, że to nie jest dzieło, żeby się innym podobać, że robisz to dlatego, żeby ci inni oklaskiwali, żebyś miał tysiące lajków, tysiące obejrzeń na YouTubie, ale robisz to dla Boga, to rób to dalej. To przyniesie owoce. Może nie dzisiaj, może nie za tydzień, może nawet nie za rok, może nawet nie za 10 lat. Ale Pan Bóg w tym wszystkim jest. Miej taką wolność w tym wszystkim. Miej wolność Bożą w sobie.
Cokolwiek, nie musisz, to też mi chodzi, to nie chodzi tylko o jakąś taką ewangelizację, nagrywanie, głoszenie Słowa Bożego wprost. Ale są też takie sfery w twoim życiu jako męża, żony, ojca, matki, pracownika, kogokolwiek i kimkolwiek jesteś. Że będziesz wybierał Pana Boga, będziesz dokonywał w swoim życiu wyborów zgodnych z zasadami twojej wiary, chrześcijaństwa, zasadami Ewangelii. To też się z tym wiąże, że spotkasz ludzi, którzy owszem powiedzą, jesteś wzorem, super, że to robisz, dodajesz mi odwagi, ale zobaczysz, że najbliżsi będą z ciebie kpili, szydzili, może nawet cię zostawią. Ale te sytuacje, słuchajcie, pokazują naprawdę, kim jest, kto jest moim przyjacielem, komu warto ufać. Dzisiaj w świecie jest wielu ludzi, którzy nam przyklaskują. Wielu ludzi niestety jest takich, których mówią, że będę twoim przyjacielem. Wielu ludzi spotykamy również takich, którzy mówią nam, że będę cię kochał, będę cię kochała, będę zawsze z tobą do końca, cokolwiek by się działo. I nawet nie przychodzi burza, nie? Ale lekki powiew wiatru i już uciekają. Lekka trudność i już uciekają. Są ludzie, którzy zobaczą, że żyjesz Ewangelią i cię zostawią. Rób to dalej. Bądź wierny. Bądź wierny aż do końca, a dam ci wieniec życia. To mówi Pan Bóg w swoim słowie. Warto więc robić to, co robisz. Dla Boga, dla Niego, bo to zawsze przynosi owoce. Wybór Boga jest najlepszym wyborem w życiu. Pójście za Nim jest najlepszą drogą. Choćby inni mówili co innego. Choćby mówili z ciebie wariat, głupek, wstydzę się ciebie. To jeżeli robisz to dla Niego, to rób to dalej. Nie ja tak mówię. Tak mówi Ewangelia, tak dzisiaj pokazuje Jezus. I pokazuje, że warto. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Do zobaczenia już jutro.